Organizator tego spotkania, pan redaktor Hart, zwrócił się do mnie z propozycją, żeby zaprezentować wyniki badań, ponieważ jest świadom, że w laboratorium na Politechnice prowadziliśmy badania wielu materiałów i wyrobów stosowanych w konserwacji zabytków. No, po przeanalizowaniu doszedłem do wniosku, że można by tutaj się odwołać do badań pokryć dachowych z dachówki ceramicznej, które są często, rodzą różnego typu problemy, szczególnie w zakresie trwałości, badań, które też ostatnio przysparzały i przysparzają wielu problemów dotyczących tynków, no i wreszcie badań dotyczących kamienia stosowanego w konserwacji zabytków i to począwszy od tego, który jest używany do elewacji, jak również kamienia stosowanego na posadzki i na bruki zewnętrzne. Ta trzecia grupa jest najbardziej obarczona ryzykiem z uwagi na różnego typu oddziaływania, które w tej chwili występują. Doszedłem do wniosku, że w tym przedziale czasu mogę tylko ująć zagadnienia dotyczące badań znaczy dachówki ceramicznej, z tym, że wbrew sugestii, i nie będę tu podawał, może tylko napomknę anonimowo o niektórych wynikach, ponieważ no, spotkałem się z sytuacjami, kiedy dla konkretnych inwestycji robiliśmy badania od kilku producentów z dostarczonych próbek i mimo że wszystkie badania spełniały wymagania obowiązujących norm, wynikała z tego jednak pewnego rodzaju kolejność. I to powodowało głębokie zaniepokojenie, wręcz reakcje niewspółmierne moim zdaniem do rangi tej informacji tych, którzy no, wypadali troszkę gorzej, przynajmniej na podstawie tej partii, którą nam dostarczono. Więc oczywiście jesteśmy w okresie, kiedy w zasadzie obowiązują przepisy Unii, normy Eurokody Unii Europejskiej, ale możemy również stosować normy polskie, które już teoretycznie są wycofane. Jeżeli norma nie jest przywołana w jakimś rozporządzeniu zobowiązującym do jej stosowania, przede wszystkim rozporządzeniu o warunkach technicznych, jakim powinno odpowiadać budynki i usytuowanie, to w zasadzie stosowanie norm do dnia dzisiejszego jest dobrowolne. Proszę Państwa, kiedyś te normy dotyczące dachówek ceramicznych były w kilku mieściły się w kilku numerach. Po to, żeby zilustrować, jak sprawa się skomplikowała, to tu jest zestawienie tych wszystkich, to nie są właściwie wszystkie, tu jeszcze brakuje co najmniej kilku, które już świadomie pominąłem, które teoretycznie powinniśmy znać w sytuacji, kiedy jesteśmy albo w roli sporządzającego specyfikację, czyli formułującego wymagania w stosunku do wykonawcy pokryć dachowych, w stosunku do dostawcy, wykonawcy i wreszcie no, wymagań przy odbiorze. No, ta lista może troszkę, że tak powiem, niepokoić rzeczywiście z uwagi na i nawet dużą ilość nieścisłości, jakie są między, zdawałoby się, w jednym komplecie przygotowanymi przepisami dotyczącymi właśnie dachówek ceramicznych. Tutaj przywołuję normę, którą można jeszcze dzisiaj stosować, która opisuje ogólny zakres wymagań i robót pokrywczych i określono tam warunki realizacji robót ze zróżnicowaniem wymagań dla dachówek ceramicznych osobno karpiówki pojedynczej podwójnie, holenderkę, dachówek dwuzakładkowych i czterozakładkowych. Dla każdego typu pokrycia podane są wymagania i w zakresie uszczelniania styków i wymagania w zakresie zachowania pewnych tolerancji geometrycznych. Tutaj również podane są zakresy wymagań, jeśli chodzi o badania działań towarzyszących układaniu, czyli badania podkładek, materiałów pokrywczych i pomocniczych i badania prawidłowości wykonania pokrycia obróbek blacharskich, czyli to też jest włączone. Jeśli chodzi o kolejną normę, bo to były te, które już zostały w zasadzie wycofane, to wyodrębniano dwie grupy działań, dwie grupy badań. Pierwsze to badania tak zwane wskaźnikowe, które w zasadzie obejmowały tylko sprawdzenie cech zewnętrznych i badanie nasiąkliwości i pełne badania laboratoryjne, które są tutaj wymienione, czyli badanie masy, wytrzymałości na złamanie, przesiąkliwości, odporności na działanie mrozu, to jest najtrudniejsze badanie, i badanie szkodliwej zawartości zanieczyszczeń węglanowych. Proszę Państwa, żeby uświadomić, norma, znaczy przepisy określają, tak to dzisiaj też obowiązuje, w zależności od partii dachówek wymagana jest odpowiednia ilość próbek pobieranych do badań. Mogę powiedzieć, że Robiliśmy badania dachówek na Pałac Królewski na Wawelu, 200 tysięcy sztuk i tam przebadaliśmy 400 sztuk bardzo starannie i to w zakresie wszystkich cech. To było chyba największe przedsięwzięcie, jakie realizowaliśmy do tej pory, chociaż mogę powiedzieć, że ponad 20 różnych dostaw dachówek, przez co należy rozumieć, że nie zawsze to musi być 20 firm, bo czasami się powtarzały, ale no, różne dostawy czasami charakteryzowały się różnym poziomem jakości i takie mamy doświadczenia, jeśli chodzi o badania. W każdej ilości próbek jest podane również, ile z tych dachówek ma być badane na przykład na przesiąkliwość, na mrozoodporność, na złamanie i tak dalej, i tak dalej. Na przykład badanie na przesiąkliwość, które jest bardzo ważne, kiedyś było robione przy pomocy ramki, która musiała obwodowo obejmować dachówkę z marginesem 20 mm. W tej chwili taka sama i wysokość lustra wody wynosiła 70 mm. Przy czym jeżeli była dachówka o jakimś uformowanym profilu, to minimum musiało być 5 centymetrów nad górnym pasmem. Dzisiaj warunki są łagodniejsze, mianowicie obecna norma każe robić ramki, które obejmują 50% powierzchni dachówki i wysokość słupa wody wynosi tylko 60 mm, troszkę łagodniej niż poprzednio. Natomiast to, co uległo największej zmianie, to kiedyś było to rutynowe badanie 50 cykli zamrażania i rozmrażania i mogę powiedzieć, że wiele dostaw, które spełniały ten wymóg, pokażę Państwu między innymi Pałac Jerzmanowskich w Krakowie, spełniało ten wymóg, mimo to po kilku latach zauważono no, liczne uszkodzenia, które wskazywały na złą jakość ułożonej dachówki. Mimo żeśmy ją jeszcze wtórnie przebadali, zgodnie z tym przepisem, wszystko wyszło zgodnie z normą. Czyli ten przepis normowy jednak nie gwarantował wymaganej odporności. No i teraz już przechodzimy do wymagań w zakresie, no, w świetle eurokodów. Jeśli chodzi o przesiąkliwość, to w tej chwili są dwie metody. Jedna to jest metoda oznaczana IF, gdzie się bada ilość przenikającej wody przez taką powierzchnię o powierzchni 1 centymetra kwadratowego. Natomiast druga jest podobna do tej poprzedniej, już o niej wspominałem. To jest metoda oznaczana symbolem IC, która polega na zamontowaniu właśnie ramki uszczelnionej na obwodzie styku z wysokością słupa wody 60 mm.
I mierzy się czas, po którym nastąpi przesiąknięcie wody i spadnie pierwsza kropla na drugą stronę. Pomiar się prowadzi do 20 godzin. Jeżeli do 20 godzin nie spadnie żadna kropla, w takich przypadków mieliśmy dość sporo, to znaczy, że jest w tym zakresie spełniony wymóg. I najtrudniejsze badanie, badanie mrozoodporności. Mianowicie, tak jak powiedziałem wcześniej, to było 50 cykli. W tej chwili podaje się 5, w Eurokodzie podaje się 5 metod badania mrozoodporności: A, B, C, D i E. Przy czym w metodzie E wyróżnia się jeszcze 3 poziomy. I każda z tych metod zakłada inną ilość cykli, inny sposób prowadzenia badań mrozoodporności. I tutaj no, już mogę powiedzieć, że na przykład kiedy w 2011 roku przygotowywaliśmy dokumentację do wymiany pokrycia dachowego w Pieskowej Skale, to musieliśmy się odwoływać po to, żeby sformułować takie no, naszym zdaniem prawidłowe wymagania w stosunku do takiego obiektu. Podaliśmy, że powinna być mrozoodporność badana po 150 cyklach. Natomiast nie mieliśmy wtedy możliwości odwołania się do żadnego przepisu normowego. Mimo że w Eurokodzie był już ten wariant ujęty, to w Polsce nie wprowadzono, nie zadeklarowano, którą z tych metod rekomenduje się dla Polski. Bo spośród tych pięciu, właściwie ośmiu wariantów, każdy z krajów członkowskich może zadeklarować, że dla swojego kraju rekomenduje tą metodę. Oczywiście zupełnie inną metodę będzie rekomendował Cypr, a inną Norwegia czy Szwajcaria, bo Szwajcaria to jest akurat kraj, w którym ilość cykli w klimacie alpejskim zamrażania i rozmrażania jest chyba największa, 1150 w skali jednego roku. Dopiero w 2011 wprowadzono w Polsce przez Komitet Normalizacyjny informację, że rekomendowana jest tak zwana metoda B, czyli tam jest, bada się do 150 cykli. Po 150 cyklach, jeżeli nie ma uszkodzeń, to się uznaje, że jest odpowiednio zabezpieczone, bądź metoda E, troszkę inaczej realizowana, ale też obejmuje 150 cykli na poziomie trzecim. I tak to w tej chwili obowiązuje dla Polski. Z tym, że trzeba powiedzieć, że jest to badanie niezwykle żmudne, bo trzeba zrobić Fragment połaci dachu, 7 rzędów po 3 dachówki, czyli 21 dachówek. To waży w sumie kilkadziesiąt kilogramów. Trzeba to, oczywiście, jeżeli się ma urządzenie do automatycznego mrożenia, rozmrażania i polewania, to jest wszystko w porządku, bo się włącza i ono sobie tam pracuje co 4 godziny. Ale kiedy myśmy robili badania w latach 90. dla Wawelu, to trzeba było co 4 godziny, łącznie z świętami wielkanocnymi, przychodzić, wyciągać z zamrażarki. Musiało być dwóch pracowników, żeby wyciągnęło taki ciężki model, polewać wodą 4 godziny i później wkładać z powrotem. Oczywiście po każdym wyjęciu oglądało się, czy nie ma jakichś uszkodzeń, które by sygnalizowały brak odporności na zamrażanie. I no tutaj chcę powiedzieć, że w tej chwili, znowu tutaj się odwołam do historii na Wawelu, tam w czasie badań stwierdziliśmy, że duża ilość dachówek wykazywała duże odchyłki geometryczne. W związku z tym, mimo że wszystkie badania wypadły pozytywnie, zaleciliśmy wtórną weryfikację pod kątem ich cech geometrycznych na Wawelu. I wykonawca posadził swojego teścia na dziedzińcu wawelskim i ten przykładał każdą z dachówek do wzorca, odrzucając ponad 20 tysięcy sztuk. Te 20 tysięcy sztuk pojechało z powrotem do producenta i producent oczywiście dał poprawne. W tej chwili to jest zapewnione przez to, że laboratorium uprawnione, akredytowane dysponuje odpowiednimi urządzeniami, które taką procedurę bardzo ułatwiają. No i tutaj jeszcze, no tu już wspomniałem o tym, że dopiero w 2011 roku, 4 lata po wprowadzeniu tej normy Eurokodu, w Polsce zdecydowano się, żeby jednak zalecić stosowanie metody E, poziom trzeci, bądź metody B, czyli tak samo jak to robi Norwegia, tak jak robi Szwajcaria, z tych krajów, które tak pamiętam, które zadeklarowały ten sam poziom badań. No, badanie dachówki na złamanie. Mogę powiedzieć, że nie zdarzyło mi się znaleźć próbek, które by nie spełniały tego wymogu. 600 newtonów, czyli siła łamiąca 60 kg, na ogół spełniają wszystkie i to z zapasem. Mogę powiedzieć, że na przykład w przypadku Wawelu, ponieważ dachówki na Wawelu miały 18 mm grubości, a nie 12-14, tak jak standardowa karpiówka, no to kilkakrotnie miały większą wytrzymałość na zginanie. No i to wspomniany przeze mnie lata 90., pełna wymiana pokrycia na Wawelu. Zaczęło się oczywiście od kurtyny południowej, gdzie po 6 tygodniach upalnej pogody, akurat w dniu, kiedy tutaj założyli takie rusztowanie do transportu, to zaczął lać rzęsisty deszcz. Także to była No, tutaj pracownicy brali tusz pod tym rzygaczem. No, było to dość takie znamienne wtedy, pamiętam, kiedy się te prace odbywały. I wspomniany przeze mnie Pałac Jerzmanowskich, też tu, gdzie właśnie, mimo że dachówki w świetle badań laboratoryjnych spełniały, no, użytkownik obserwuje ich przyspieszony proces niszczenia. I podsumowanie, no, mogę tylko tyle powiedzieć, że dachówka jako pokrycie jest, tutaj było wspomniane przed chwilą, że miedź jest no, bardzo starym. Dachówka była stosowana od 800 lat przed naszą erą, po raz pierwszy w Grecji. Zresztą też odwołam się do jednego z poprzednich przedmówców, że obok tufów wulkanicznych i trasu była również rozdrobniona ceramika właśnie z dachówki w Grecji po raz pierwszy zastosowana jako dodatek hydrauliczny do zapraw wapiennych. To się stało w 485 w czasie budowy murów między Pireusem i Atenami. Oczywiście 408 przed naszą erą. No, warto jeszcze wspomnieć, że co najmniej w kilkunastu przypadkach znaczących obiektów w Krakowie wymienialiśmy pokrycie, gdzie poprzednim pokryciem była dachówka założona pod koniec XIX wieku do lat 907-910 z Pleszowa. I we wszystkich tych przypadkach dachówka wykazywała jeszcze zupełnie przyzwoitą jakość. To było naprawdę imponujące, jeśli chodzi o prawdopodobnie i skutek bardzo starannego cyklu wypału, jak i dobrego surowca. Myślę, że to przede wszystkim ta informacja dotycząca zakresu formalnych wymagań, znaczy usankcjonowanych przepisami normowymi, będzie może dla Państwa potrzebna wtedy, kiedy będziecie formułować specyfikację albo się w jakiś sposób dyskutować z potencjalnymi wykonawcami. Dziękuję za uwagę.